Witaj, tutaj Szymon Zeifert z w w w kropka kwadrans dla gitary kropka p l i dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób wyrwać się od grania tylko w jednym schemacie skali pentatoniki czy jakiejkolwiek innej skali i rozszerzyć swoje granie bardziej na cały gryf. Zacznijmy od tego, że po to, żeby grać na całym gryfie używając na przykład pentatoniki, tutaj skupimy się na pentatonice, ale to tak samo będzie się odnosić do wszystkich innych skal i innych narzędzi jak arpeggia i tak dalej. To żeby grać na całym gryfie, no to trzeba się po prostu nauczyć kilku, zazwyczaj pięciu pozycji, tak zwanych superpozycji, pięciu diagramów danej skali na gryfie i wtedy mamy jakby opanowany cały gryf. Czyli na przykład tutaj standardowy schemat pentatoniki molowej, to jest pentatonika a-moll w tym miejscu. No i później mamy kolejne schematy. No i wracamy do tego wyjściowego, jakby cały gryf mam opanowany. Ale to jest um, trudniejsze do wykonania niż e, do powiedzenia. Nie tak szybko, e, tak funkcjonalnie, czy jak to nazwać, użytkowo nauczysz się tych diagramów. To znaczy, co mam na myśli? Nauczysz się ich oczywiście w parę minut teoretycznie sobie um, gdzieś tam znajdziesz te diagramy, popatrzysz, na, zagrasz na gryfie, ale także móc tego w praktyce używać później i grać na całym gryfie, to już niestety tu trzeba serię całą ćwiczeń, dobrze przemyślanych, budujących na sobie i tak dalej. Więc tutaj chcę pokazać Ci coś innego, co jakby będzie stopniem troszkę, jednym krokiem w tym kierunku, żeby grać na całym gryfie, wykorzystując te wszystkie diagramy. Pokażę Ci inne podejście, które nie wyklucza się z tamtym, ale da Ci dużo szybsze efekty i będziesz mógł to bardzo szybko już zastosować w swojej improwizacji. Więc o co chodzi? Mamy nasz, ten nasz wyjściowy schemat pentatoniki molowej, który zapewne już znasz. Na ekranie pojawił się diagram, jak to grałem, więc jeśli nie znasz jakimś cudem, to zatrzymaj to nagranie i, i obejrzyj. No i mamy też diagramy, które są um, schematy tej skali, jeden jakby wyżej, jeden niżej, które można powiedzieć łączą się z tym, e, są takie sąsiednie, sąsiadujące schematy. Nie chcę, żebyś się teraz ich uczył, ale zagram je, ponieważ to za chwilkę się przyda. Więc jeden wyżej schemat, cały czas pentatonika a-moll, tylko inny diagram na gryfie. Mielibyśmy coś takiego. To jest jeden wyżej schemat i teraz jeden niżej.
Oczywiście mógłbyś się ich nauczyć, później starać się jakoś je łączyć. Tutaj całe serie są ćwiczeń, ale chcę pokazać Ci coś, co Ci da dużo szybciej efekty i będziesz mógł zastosować jeszcze dzisiaj. Mianowicie stworzymy tak zwany rozszerzony schemat pentatoniki, czyli taki, który zawiera dźwięki jakby z kilku schematów połączone w taki jeden większy, rozszerzony właśnie schemat. Zbudujemy go na bazie właśnie tego znanego już Tobie, żeby jak najszybciej to móc zastosować. I zrobimy taki mały zabieg, że na tych dwóch najgrubszych strunach, zamiast grać ten schemat klasyczny, standardowy, znany Ci na pewno, cofniemy się o jeden schemat w tył i na tych dwóch najgrubszych strunach zagramy dźwięki właśnie z tego schematu. Czyli tutaj mamy trzeci próg szóstej struny, piąty próg szóstej, trzeci próg piątej struny i piąty próg piątej struny. Następnie wracamy do tego bazowego naszego schematu i gramy do trzeciej struny włącznie z trzecią i wtedy dokonujemy przesunięcia na kolejny schemat. Czyli po, po skończeniu w tym wyjściowym naszym schemacie gramy siódmy, przepraszam, dziewiąty próg na trzeciej strunie, tu już przeszliśmy do kolejnego schematu. Następnie ósmy próg na strunie drugiej, dziesiąty próg na strunie drugiej, ósmy próg na strunie drugiej i pierwszej i dziesiąty próg na strunie pierwszej. Zagram to powoli, myślę, że wszystko będzie jasne. Trochę szybciej do tyłu. I to jest właśnie ten rozszerzony schemat. Tutaj, jeśli chodzi o samo palcowanie, czyli którymi palcami gdzie gramy, ja po prostu w momentach, kiedy przechodzę z jednego schematu na drugi, zazwyczaj po prostu robię slide czy glissando, czyli po prostu tym samym palcem przesuwam bez odrywania na kolejny dźwięk. I tutaj, jak widzisz, korzystasz z większego obszaru gryfu, ponieważ od tego miejsca, gdzie tutaj mamy, do tego aż jakby gramy na, na, na gryfie, a nie tylko jesteśmy zamknięci do tego małego. Oczywiście to jest, to nie jest jeszcze stan docelowy tego, jak chcesz grać. Chcesz grać na całym gryfie gitary, ale wykorzystując właśnie ten schemat rozszerzony, Już troszkę bardziej rozszerzyłeś swoje granie. I takim właśnie, takimi właśnie małymi krokami powinieneś to robić, a nie od razu rzucać się z motyką na słońce i próbować od razu wszędzie na całym gryfie, bo niestety jeśli nie masz dobrego systemu ćwiczeń, zestawu ćwiczeń, żeby to wyćwiczyć w praktyce, a nie tylko nauczyć się osobno tych schematów, no to będzie ci to wolno szło. Co było na dzisiaj tyle, zastosuj to, a jeśli chcesz kolejne darmowe lekcje gry na gitarze, improwizacji, gry akordowej i tak dalej, to tutaj powinien pojawić się link, kliknij go, zostaniesz przeniesiony na stronę, gdzie możesz podać swojego maila i wyślę Ci tam od razu, jak podasz maila, właśnie a propos zbiór tych wszystkich potrzebnych diagramów pentatoniki na całym gryfie, który właśnie dzięki temu pomoże Ci tak porządniej opanować granie na całym gryfie, nie tylko jakimś tam jednym rozszerzonym schematem, ale właśnie tymi różnymi superpozycjami, różnymi diagramami, na, diagramami, przepraszam, na gryfie. Więc tutaj masz link, kliknij go. Oczywiście dostaniesz też później kolejne lekcje, ale zacznę od tego, że dostaniesz ten, ten wykaz tych diagramów potrzebnych Tobie schematów na gryfie. Także zachęcam, abyś poniżej tego nagrania w komentarzu napisał, jakie inne, na jakie inne tematy chciałbyś materiały, żebym przygotował, po prostu co byś chciał zobaczyć ode mnie, jaką lekcję. Także kliknij kciuk do góry, że lubisz na YouTubie ten filmik oraz zachęcam, tutaj powinna być ikonka z boku mała, zasubskrybuj kanał. No a to tyle już na dzisiaj, tutaj był Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo, trzymaj się, cześć.